Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Emil z kanału E M S C dwa T V. Witajcie drodzy widzowie. Proszę Państwa, dzisiaj będziemy mieli coś takiego jak recenzję obudowy. Przy czym to nie będzie recenzja, ja będę gadał swoje głupoty na temat tej obudowy, bo jakby nie patrzcie, że szukacie profesjonalnej recenzji, kogoś, kto się na tym zna, to chyba nie jest dobre miejsce. Ja Wam przedstawię tą obudowę, obudowę silnetnium P C Aquarius X dziewięćdziesiąt z mojego punktu widzenia, co mi się podoba, co mi się nie podoba, co jest fajne, co mi się podoba i co nie podoba. Chyba już o tym mówiłem. No dobra, słuchajcie, zobaczmy. Nie przeraźcie się tylko, jak to będzie wyglądało, bo jak widzicie, ja się nie znam, aczkolwiek mam bardzo ważny sprzęt. E, tym sprzętem jest metrówka, więc będziemy mierzyli. Obudowa przystosowana, jakby ktoś chciał zobaczyć. Widzimy boczek. Pewnie powinienem pokazać pierw przód, ale to już jest szczegół, więc czemu by nie? Pierw podamy rozmiary. Eee, co my tutaj mamy? czterdzieści cztery na normalnie pięćdziesiąt cztery, tak pi razy drzwi, razy oko. Innymi słowy, to jest duże. Obudowa do małych nie należy. Zobaczmy, jak wygląda przód, skoro już zobaczyliśmy bebechy. O Jezus Maria, najdroższe, ciężkie. Tak więc to jest e, przód obudowy. Mamy bardzo ładny, fajny filtr. Po kliknięciu pokazują nam się trzy wiatraczki. Śliczne, nieprawdaż? Bardzo ładne. Są trzy wiatraki. Oczywiście przedni panel możemy sobie zdjąć, jakby ktoś tego nie zauważył. A jak go sobie zdejmiemy, mamy dwa gniazda, z których ja nie, miejsca na dwa gniazda, z których ja nie korzystam. Zamknijmy to, wsadźmy to z powrotem. A co mi tam? Uwaga, za chwilę zniszczę coś. Oj, au! Ha, bolało mnie serce. Tak więc pierwsza najważniejsza rzecz dla mnie, jakby ktoś nie widział, jest ładny, piękny, śliczny filtr, który przy ilości kotów, którą ja posiadam, jest bardzo ważne. Od razu też powiem o jednym minusie obudowy. U dołu jest dziura, żeby otworzyć ją. Nie będę tego znowu robił, bo się zmęczę. Problem jest tego rodzaju, jeżeli macie dużo kotów, tam może przychodzić kocie kłaki, psie kłaki, kurz i inne cholerstwo, więc mm, rajstopa by się przydała. Pokażmy, jak to wygląda od góry. Zapewne mógłbym być na tyle miły i podnieść kamerę, ale jestem na to zbyt leniwy. Ah, tak będzie lepiej widać. E, U S B, cztery gniazda, U S B trzy zero to jest dwa zero, standard, włącz, wyłącz, restart, dwa gniazda, też standardowo widzimy. No i do tego wszystkiego jeszcze jest, no, a, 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 oczywiście pod kątem nie do końca działa, filtr i możliwość zamontowania wentylatorów oraz chłodnic. Jakie rozmiary chłodnic tutaj wchodzą? Zapraszam na stronę producenta, bo ja się na takich rzeczach nie znam. Zobaczmy, pokażmy tył. Muszę chodzić na siłownię więcej. Z tyłu nic ciekawego nie ma. Jak chcecie wiedzieć, co się stało z tą płytką, nie pytajcie się, dziwne rzeczy się dzieją. Standardowe wyjście na gniazda. Przystosowanie pod Chłodzenie wodne, u dołu bardzo fajna dla mnie rzecz. Kolejny filtr, który w stu procentach spełnia swoje zadanie. Filtr wchodzi już na swoje miejsce. E, no i dobra, pokażmy więc może bebechy naszej cudownej obudowy. <coughs> Żyje? Dobra, żyje, okej. Więc parę podstawowych rzeczy w środku jest masa, masa miejsca. Standardowo mamy wentylator z tyłu, trzy z przodu, jakby ktoś nie zauważył, to jest w standardzie od Silentium. Um, jak zauważyliście, ja tego nie podłączyłem, bo nie mam takowej potrzeby. Nie grzeje mi się sprzęt. Jakimś cudem. Pierwsze pytanie oczywiście, na które odpowiem już teraz, bo za chwilę będzie ten. Co tutaj jest? I siódemka tutaj sobie siedzi, kręcona na cztery, cztery dwa, a to jest chłodzenie w konfiguracji push and pull, zamontowane u góry. Nie wiem, czy wy to dokładnie zobaczycie. Dwa wentylatorki, to ham, to nic nie pomoże. Dwa wentylatory. Jedne wyciągają, drugie wypychają. Jedne wypychają, push and pull, tak to się ładnie, pięknie nazywa. I chłodnica oczywiście to jest dość duża. To zajmuje sporawo, naprawdę, naprawdę sporawo miejsca. Za chwilę Wam powiem dokładnie, ile to cholerstwo zajmuje. E, prawie dziewięć centymetrów i jak widzicie, tu jest dużo miejsca na płytę główną. Powiem szczerze, że się bardzo bałem, że nie zamontuję, że będę miał problem z podłączeniem zasilania. O, w tym miejscu, nie wiem, czy to widać, ale udało się. Udało się bardzo fajnie, jest ślicznie. Gdzie jest miejsce na dyski, jakby ktoś nie zauważył. Oczywiście tutaj e, możemy dwa dyski twarde standardowo włożyć, przy czym możemy tu jeszcze dysk jeden twardy wsadzić oraz tutaj. Oczywiście, jakby ktoś chciał zobaczyć, dyski wrzucamy sobie ładne saneczki. Ktoś powie, no kurde, cztery dyski trochę mało. Ha, za chwilę coś ciekawego Wam pokażę. E, jakby ktoś zauważył, nie mam zamontowanego napędu. Nie mam zamontowanego... Ej, fajne to jest. Nie mam zamontowanego napędu, a to z tego względu, iż yy, nie mam takowej potrzeby. Mam jed-, do tego wszystkiego mam jeden napęd na dwa kompy yy, i <laughs> używam to od święta, jak mi się system zepsuje, czyli bardzo, bardzo e, mocno od święta. E, więc tu jeszcze można było normalnie napęd zamontować i tutaj trzeba teraz chwileczkę usiąść, pomyśleć. Jeżeli zamontujemy normalny napęd, może być problem, żeby podłączyć w konfiguracji push and pull, aczkolwiek jeszcze do końca tego nie sprawdzałem, może to być na styk, no, trzeba jeszcze bardziej w tamtą stronę przesunąć, ale oczywiście e, te chłodzenie możemy podłączyć sobie grzecznie tutaj i powinno się zmieścić. E, o ile oczywiście nie mamy wciul dłużej, olbrzymiej karty graficznej, która w tym momencie u mnie pokazuje trzydzieści jeden centymetrów. Więc oczywiście długie, duże karty wchodzą bezproblemowo, miejsca jest e, znacząco.
To cholerstwo można wyjąć, można zdjąć i jest, jakby ktoś go nie potrzebował, ale gdzie wtedy dyski? Do tego zaraz zejdziemy. Jeszcze mała ciekawostka, nie wiem, czy to zobaczycie. Tutaj mamy możliwość podłączenia naszych wentylatorów. Jeżeli nie macie na swojej płycie głównej od cholery i ciut ciut miejsc na wentylatorki, żeby je podłączyć, no to żaden problem, można to zrobić tam i podłączyć pod płytę główną. Um, oczywiście jeszcze jedna mała ciekawostka. Jakbyście się bali, że będzie Wam latał zasilacz, który oczywiście można przykręcić, to jest możliwość zamontowania go. Oczywiście coś popsułem? Nie. Od razu odpowiem na pytanie. Tak, to jest zasilacz tysiąc dwieście pięćdziesiąt watów. Po cholerę mi coś takiego dużego kopałem kiedyś bitcoinem. Sprzedałem dziesięć sztuk, które posiadałem za czterdzieści czy pięćdziesiąt pięć złotych. Pół roku później były po trzy tysiące. Yeah! Dobra, wracamy do tego, co się dalej dzieje w obudowie. To oczywiście są dosyć mocno wkręcone śrubki, ale jeżeli raz je śrubokrętem odkręcimy, potem bez problemu będzie można je palcem wkręcać. Dobra, pokażę jeszcze jedną rzecz ciekawą. Z przodu oczywiście mamy standardowe zamknięcie, bez, nie jest przeszklone, nie ma żadnego, nie ma żadnej możliwości, żebyśmy widzieli, co się dzieje, chyba że dokupimy. Oto takie drzwi, jak widać doskonale, widać teraz moje cudowne e, ustawienie, to jest oświetlenie, tu jest kamerka, ale widać w środku, co się dzieje. To jest lekko przyciemniane, mam nadzieję, że ilości kocich kłaków nie zobaczycie. Trochę to mocno przyciąga kocie kłaki, ale jakoś to wszystko przeżyje. Zdejmijmy to. Jestem piękny. Tak mi mama mówiła. No dobrze, teraz e, jak zauważyliście zapewne, ja też jestem z tego dumny, nie mam totalnego bajzlu, jeżeli chodzi o kabelki. Jej, jak fajnie, prawda, Emil nie ma bajzlu. Tylko, co by tu zrobić, jakbyśmy chcieli zamontować jeszcze gdzieś dyski? Wyobraźmy sobie, że wyjmujemy ładnie, pięknie tutaj wszystko i gdzie wstawiamy standardowe dyski? Otóż można dokupić fajną, zaraz to znajdę. O, to, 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 tam jest, chodź tutaj. Można kupić, dokupić coś takiego fajnego. Tu przykręcamy dyski, a to wszystko później przyczepiamy z tej strony. Tu jest, są jeszcze, jest mały dodatek, żeby można było przyczepić i przyczepiamy sobie po prostu z tej strony i dyski nam nie wadzą, kiedy tutaj mamy chociażby jakiś rezerwuar albo chłodzenie wodne. Naprawdę duże chłodzenie wodne może tutaj sobie wstawić. Pokażmy więc może jeszcze tył, to znaczy, że muszę być, Dobra, nie jęcz, będzie dobrze. Okej, wszystko żyje, żyje. Wyciągnijmy to. Ach, haha. Śrubokręt i kręcimy. Zwykle sobie lubię tył przykręcić na stałe, bo tak. Wyciągnijmy. O, no właśnie, i teraz to bardzo, coś, co mi się bardzo, bardzo podoba. Otóż, raz, jest bardzo dużo miejsca na kable. Tu jest naprawdę dużo miejsca na kable, z dwa centymetry, trzy centymetry prawie było miejscami. E, mam bałagan w kablach, jak to zawsze mam ja bałagan w kablach, ale to jest świetna rzecz. Możliwość montażu dysków dwa i pół cala z tyłu. To jest e, S S D. Na pewno magnesem nie powinienem ich zbliżać. Na szczęście tutaj nie ma magnesu. E, S S D i zwykły dwa i pół cala. Montujemy z tej strony. I jest fajne zasilanie, więc jeżeli ktoś jedzie tylko na S S D, z przodu może wyła-, wyłą-, wyjąć po prostu bez większych problemów dyski i to by było tutaj na tyle. Jest naprawdę dużo miejsca, macie możliwość, e, spięcia tych kabli w paru miejscach. Ja mam tutaj w miarę nie najgorszy bałagan, gorzej bywało, hip hip hura. E, standardowo jeszcze tutaj oczywiście idą kable od płyty głównej, ale to już widzieliście. Em, u góry jak jest podłączenie. E, jak widać doskonale nie ma, wcześniej było widać doskonale, nie ma możliwości regulacji prędkości, prędkości działania wiatraków, wentylatorów, ale dla mnie to jakiś wielki osobiście problem nie jest, bo i tak wszystko przez płytę główną montuję, więc, e, tak to wygląda Aquarius X dziewięćdziesiąt od Silentium P C. E, czytałem w internecie, oglądałem jakieś recenzje, e, parę osób czepiało się najczęściej jednej rzeczy. Tego, że obudowa jest niestabilna. Powiem wam tyle. Ja nie wiem jak oni, ale ja na niej jeździć nie planuję. W momencie, w którym założone jest wszystko, jedne, drugie drzwi są skręcone, stabilność jest taka, jaka powinna być, czyli nic nie lata na żadne dzikie strony świata. Nie widzę tutaj oczywiście żadnych problemów. O, nie domknąłem. E, co do samego wyglądu, no to zależy co kto lubi, zależy co lubicie. Czy wam się podoba taki minimalistyczny wygląd, czy też nie? Mi osobiście się podoba. E, jedna mała ciekawostka. Tutaj mamy rówki, takie, zobaczcie je. Świetne miejsce dla mnie, <laughs> żeby śrubki wkładać, jak rozkręcam obudowę. Piękna rzecz.
No właśnie, więc tak wygląda moja obudowa. Ja osobiście jestem z niej zadowolony. Do tej pory miałem dużą ilość obudu, obudowy, które do tej pory miałem. Zwykle były jakieś bajeranckie i zbierały z każdej strony kurz. Jedna rzecz, której mógłbym się w tym momencie przyczepić, no to oczywiście ta dziura tutaj jest, o, w tym miejscu. Nie pasuje ona mi całkowicie, za chwilę ją sobie zakleję, ale to nie jest żaden wielki problem, no można po prostu, dla niektórych to może być plus, że jest ta dziura, łatwiej się otworzy przedni panel, dla niektórych jest to minus. Mi osobiście obudowa się podoba, coraz bardziej podoba mi się takie proste, w ogóle pokażę się tutaj, siema, jestem, żeby nie było, że mnie nie ma, takie proste yy, obudowy. Minusem może być oczywiście dla niektórych jeszcze to, że e, trzeba dokupić boczny panel z szybką, bo normalnie jest cały zabudowany, jest tutaj, jest cały zabudowany, chyba pięćdziesiąt złotych kosztuje dokupienie tego, więc mamy ciemność całkowitą, żadnych wiatraków z boku nie ma. Obudowa jest bardzo głęboka, większość yy, najbardziej znanych yy, najbardziej znanego chłodzenia, chłodzenia, najbardziej znanego chłodzenia do procesora nie. Większość yy, chłodnic, wiecie o czym mówię, prawda, do procesora wejdzie. Nie ma tu żadnych problemów, jest naprawdę dużo miejsca. E, temperatury w środku dla mnie są cudowne. Płyta główna trzydzieści dwa trzydzieści trzy stopnie, przy czym wentylatory z boku są jeszcze wyłączone. Ten jeden z tyłu jest bardzo cichy, który działa. Tak naprawdę działają tutaj no, cztery wentylatory u góry, jeden z boku i wystarczy, żeby była temperatura odpowiednia. A do tego, jak widzieliście, Sapphire się działo, gdzieś tutaj się działo w środku, było fajnie. Tak więc no, moja metrówka bardzo jest szczęśliwa, więc tak. Aquarius X dziewięćdziesiąt, czy, czy Emil poleca? Tak, Emil poleca. Emil poleca, za chwilę też powiem, no fajnie, Emil dostał obudowę od um, swojego partnera technologicznego, poleca. Powiem Wam jedną fajną rzecz. Ja zanim e, napiszę do jakiegoś partnera, napiszę do jakiejś firmy, wpierw e, czytam, ja sobie tutaj usiądę, a, wpierw czytam na temat sprzętu, który on posiada. Czytam recenzję, przeglądam i patrzę, czy to jest fajne, czy to jest dobre, czy byłbym z czystym sumieniem w stanie polecić to moim widzom. Jeżeli mogę, i wiecie co wtedy robię? Piszę do firmy i mówię, słuchajcie, no współpraca współpracą, mówię, o jaki sprzęt chodzi, jak się uda, to się uda. X dziewięćdziesiąt w stu procentach polecam. Oczywiście, jeżeli policzę sobie cenę, jeżeli nie będzie dla Was za wysoka. E, więc to jest to, Aquarius X dziewięćdziesiąt, a uwaga, uwaga, tu z boku co widzicie? O, właśnie to. Gladius X sześćdziesiąt. Tą obudowę opiszę Wam też od Silentium, opiszę Wam za tydzień.
I tą obudowę, nie dokładnie co tutaj stoi, będziecie mogli wygrać podczas um, Nation Wars Polska, meczu Polska kontra Anglia, gdzie wcale Anglia nie jest faworytem. A mała ciekawostka, stara obudowa, którą posiadałem, tutaj też e, Silentium L pięćdziesiąt chyba to było, ale wymieniłem na Gladiusa, trochę więcej przestrzeni było. Dobra, słuchaj, ooo, bałagan. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia. Zapraszam na stronę Silentium, tam gdzieś na dole powinien być w opisie. Zapraszam na moją stronę. Mam nadzieję, że Wam się to podobało. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć! Subskrybujcie gdzieś tam. Tam jest guzik do subskrypcji.